No przede wszystkim chciałbym się podzielić wspólnie z ludźmi, którzy doświadczyli tej represji, tym, przed czym powinniśmy się ustrzec. Bo tak naprawdę to desperacja władzy ówczesnej doprowadziła do tego, że wprowadzone zostały największe restrykcje, jakie można było wprowadzić, czyli zaaresztować i zamknąć ludzi. Za poglądy, za dążenie do wolności, za to, że się chciało żyć w kraju lepszym niż reżim komunistyczny nam to narzuca. I dzisiejsza uroczystość, dzisiejszy jubileusz to jest takie troszkę przestrzeganie przed tym, że powinniśmy unikać represji, powinniśmy obdarzać się szacunkiem, powinniśmy akceptować dążenie ludzi do wolności i życia w kraju, gdzie nie jestem skrępowany żadną władzą, żadnymi przepisami, żadnymi rozporządzeniami. To jest bardzo, bardzo aktualne przesłanie wynikające z wprowadzenia stanu wojennego, że te represje mogą być różne. One nie muszą być wolnościowe, one mogą być również psychiczne, one mogą być również zawodowe, mogą być w każdej dziedzinie naszego życia. Pamiętajmy i posłuchajmy tych ludzi, którzy wtedy doświadczyli wielkiej tragedii, wielkiej niepewności i tak naprawdę nie wiedzieli, jaka ich czeka przyszłość. Także dzisiejsze uroczystości ku przesłaniu. Nie dajmy się sprowokować, nie dajmy się wprowadzić w jakiekolwiek represje ze strony rządzących czy ludzi, którzy mają nad nami władzę.